Andrzej Nowak skomentował wygraną Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich następująco. drugiego czerwca to historyczna data w naszym kalendarzu. Powtórzę. drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku rozbrzmiały na Placu Zwycięstwa w Warszawie te słowa, które zmieniły bieg naszych dziejów, przyniosły w końcu wybuch Solidarności i zapowiedziały koniec imperium zła, przynajmniej w jego sowieckiej formie. Pamiętamy je chyba jeszcze. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, wołał papież święty Jan Paweł drugi. Rankiem drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego ogłoszone zostały wyniki wyborów, w których doktor Karol Nawrocki został prezydentem Rzeczypospolitej. Teraz on wchodzi do wielkiej polskiej historii. Z woli większości obywateli, nie z woli silniejszych sąsiadów. Pisze profesor Nowak. Profesor przypomina, że to była bezprecedensowa kampania nienawiści, manipulacji i kłamstw. I dodaje, teraz media, w ślad za pewnym polskojęzycznym portalem, który był główną tubą tej kampanii, będą, jak niemiecki z Bild już to dyktuje, powtarzać tezę, że naród kołtunów wybrał złodzieja i faszystę, że Polacy, by zacytować klasyka, nie dorośli do demokracji. Według profesora Polacy obronili się przed własnym zwątpieniem i dodał, że teraz musimy obronić się także przed pogardą obcych. To już nasze, obywateli zadanie, ale także naszego państwa, naszej wspólnoty politycznej, której najwyższym reprezentantem będzie od sierpnia tego roku doktor Karol Nawrocki. Duch z Placu Zwycięstwa i święty Jan Paweł drugi będą prowadzić, zakończył profesor Nowak.
Witajcie na kanale Białego Kruka. Cieszę się, że znowu nas oglądacie. Moi drodzy, zapraszamy Was też do naszej księgarni internetowej. Dlaczego? Znajdziecie u nas piękne albumy, biografie świętych i dość dużą dawkę historii. Tematy są naprawdę różnorodne. Proszę sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie też pięknych prezentów z okazji pierwszej Komunii Świętej, zachęcam do zakupu nowej książki biskupa Długosza. Zostańcie z nami, lajkujcie, piszcie komentarze, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał. Bez Was nic się nie uda.